Duchu Święty, przyjdź, tak jak chcesz Ty. Spotykamy się dziś już po raz drugi, ale teraz w szczególnej odsłonie. Oto zaczynają się dziś rekolekcje, w których będziemy uczestniczyły razem właśnie z Rosie, z którą chodzimy przez historię, aby dzieci i młodzież oraz my wszyscy, ludzie dorośli, abyśmy mogli właśnie jako <laughs> dzieci, bo ona tak fajnie biega. Państwo tego może nie widzą, bo to nie jest takie oczywiste, ale ona tu się tak cieszy. I po prostu, aby uczyć się w szkole miłości naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pan Bóg Ojciec nasz, ukochany, przez miłość swoją wielką, jaką jest Duch Święty, zesłał swojego Syna umiłowanego, aby i On sam właśnie w posłuszeństwie Ojcu za nas oddał życie, na krzyżu za nas umarł i zmartwychwstał, abyśmy żyli. I to już się wszystko realizuje. I teraz On powiedział, ja Ciebie nie zostawię. A ja mówię, Pan Bóg jest moim Bogiem. Kogóż mam się lękać? Przed kim mam czuć trwogę? Jeżeli rzeczywiście podążamy Jego drogą, staramy się, On wszystko widzi, On tu jest, On pomaga nam. Sama miłość. No i Pan Jezus Chrystus, tak zobaczywszy, jak ciężko jest na ziemi i tak bardzo ukochawszy ludzi, mnie i ciebie tak samo, teraz już zdecydował się, aby być tu z nami na zawsze, aż do skończenia świata. Bogu chwała. Któż jak Bóg? Amen. Alleluja. Ave Maria. Rosie! Chodź, chodź! Rosie się tam dobrze czuje. Rosie! Także tak wygląda tutaj obejście. Rosie poznaje.